Nazywam się Remigiusz Kaczewski, pracuję w firmie JARLTECH Europe i dziś w naszym cyklu JARLTECH Tips and Tricks chciałbym Wam pokazać, jak w prosty sposób można zaprojektować etykietę w programie Bar Tender. Ja mam do dyspozycji Bar Tender Enterprise, natomiast Wy możecie skorzystać z dowolnej wersji tego oprogramowania, również w wersji Workstation. Będziecie mogli wykonać to samo, co ja dzisiaj zaplanowałem. Na początek musimy zdefiniować format naszej etykiety. Ponieważ ja nie mam zainstalowanej drukarki do etykiet, wykorzystam drukarkę zwykłą biurową. W związku z tym zaprojektuję etykietę na formacie A4, czyli będzie kilka etykiet na takiej kartce. Na początek definiujemy więc format. Wykorzystam sobie tutaj jakiś gotowy szablon. Podłączam etykietę pod drukarkę. Etykieta zawsze jest przygotowana pod kątem konkretnej drukarki. Tutaj mogę sobie wybrać format etykiety, który mi pasuje. Załóżmy, że to. I mamy przygotowany format etykiety. Mamy więc zdefiniowany format etykiety. Teraz chciałbym wstawić jakieś informacje, na przykład informacje o mojej firmie. Jak widzicie, możemy w prosty sposób je przestawiać. Następnie jakąś zmienną, kod kreskowy. Możemy tutaj wybrać różne kody kreskowe. Są one pogrupowane według różnych zastosowań. Ja zastosuję w tym przypadku kod 128, który daje mi duże możliwości, jeśli chodzi o kodowanie w nim informacji. Po umieszczeniu kodu we właściwościach wybieram źródło danych. Ponieważ chcę to pobrać z pliku bazodanowego, muszę wejść w odpowiednie miejsce, wybrać typ źródła danych i tu, jak widzicie, mamy różne pola do wyboru. Ja wybieram podłączenie do bazy danych. Ponieważ jeszcze tej bazy nie mam podłączonej, muszę to wykonać przy pierwszym takim ruchu. Ponieważ ja mam wersję Bar Tender Enterprise, mam duże możliwości podłączenia się do różnych baz. W wersji Workstation będzie tych możliwości mniej. Mam plik przykładowy, plik Excelowy przygotowany, więc wybieram tutaj Excela. Wskazuję jego położenie.
I dalej kończę kreatorem podłączanie bazy danych. Jak widzicie, automatycznie pojawiły mi się pola dostępne w tym pliku. Wybieram zmienną kod i ona została podłączona. Chciałbym jeszcze oczywiście umieścić nazwę przypisaną do tego kodu kreskowego. Podobnie robię to, czyli zmieniam typ danych, wybieram z pola bazy i tutaj wybieram na liście zmiennych dostępnych nazwę. Jak widzicie, napis mi się już zmienił. Chciałbym jeszcze wstawić jakąś grafikę. Mogę ją wybrać na przykład z internetu, tu wpisując na przykład Tools i mogę wybrać różne grafiki, które system podpowie mi, czy znajdzie w sieci. Chciałbym wstawić jeszcze jedną zmienną związaną z informacją, informującą nas o tym, kiedy ta etykieta została wydrukowana, gdybyśmy na przykład chcieli śledzić partię, czas druku i tak dalej. W tym przypadku, podobnie jak w przypadku podłączania bazy danych, wybieram tutaj typ źródła danych jako zegar. I teraz jedyne, co możemy jeszcze zrobić, może nie jedyne, ale to, co możemy jeszcze zrobić, to zmienić typ danych, żeby pokazać w inny sposób datę. Chcemy na przykład mieć też informację co do godziny. I na przykład mamy taką informację. Możemy sobie jakoś rozplanować, żeby nam to ładnie wyglądało. Powiększenie kodu może tutaj nie zadziałać najlepiej na tej formacie etykiety. To zwrócę uwagę, jak możecie zwrócić uwagę, że oprogramowanie dba o to, żeby zostały zachowane odpowiednie proporcje kodu, czyli tych kresek grubych, cienkich, czarnych i białych. Możemy sobie to rozplanować, żeby ładnie to wyglądało na etykiecie. I efekt finalny wygląda w ten sposób.